Rozpoczynamy lato w pełni. Sezon wakacyjny uważamy za otwarty. Międzyrzecki Ośrodek Kultury oraz Biblioteka Publiczna przygotowali wiele zajęć i rozrywki na nadchodzący czas.
Zapraszamy serdecznie. Zapisy są już od poniedziałku na nasze warsztaty lipcowe, wakacyjne. To są warsztaty plastyczne, warsztaty jogowe, spotkanie z pszczelarzem, zakładki, no pełna różnorodność. Wszystkie informacje na naszym portalu społecznościowym. Zapraszamy również mieszkańców, a także turystów, nie tylko dzieci, na koncerty na Podzamczu w lipcu, na koniec lipca spektakl teatralny dla dzieci, a z kolei w sierpniu ruszamy z kinem na leżakach, w piątki jesteśmy za Międzyrzeckim Ośrodkiem Kultury, a w soboty jeździmy do sołectw. Wszystkie te informacje są u nas, zachęcamy do tego, żeby korzystać, fajnie się bawić na świeżym powietrzu. Liczę na to, że pogoda będzie łaskawa, że nie będziemy musieli przenosić seansów wakacyjnych, plenerowych do środka, także mam nadzieję, że wszystko się uda. Zachęcamy do tego, żeby korzystać i dobrze się bawić. No, największą premierą lipcową to kolejna część Minionków. Już w przyszłym tygodniu, od następnego piątku. Tych seansów będzie dużo, także zapraszam. W miesiącu sierpniu nasze kino jest zamknięte, wtedy już przechodzimy w ten tryb kina wakacyjnego na leżakach i to są darmowe seanse, także zachęcamy do tego, żeby uczestniczyć i wypoczywać też na świeżym powietrzu. Na koniec lipca podamy też harmonogram warsztatów sierpniowych do zapisów. Są też półkolonie u nas organizowane, zarówno w lipcu, jak i sierpniu, także z tego korzystać.
A jakie plany na wakacje mają mieszkańcy Międzyrzecza?
Nie mam.
Nigdzie pan nie wyjeżdża?
Spontanicznie coś będzie.
Jeszcze nie są sprecyzowane te moje plany, trudno mi powiedzieć. Na najbliższy czas wybieram się z moją wnuczką na kraj europejski, tam gdzie ciepło. Nie wiem, co to będzie. To miałyśmy w planie, że jak zda do następnej klasy, to sobie pojedziemy po prostu.
O, Chorwacja.
Do Sulęcina na tydzień. Nad jeziorko chyba się to nazywa, takie małe, nie pamiętam, a potem wrzesień Hiszpania.
No morze, polskie morze, tylko i wyłącznie.
Może morze jakieś ewentualnie.
Do jakiegoś większego miasta.
Tak.
Ja na przykład lubię Pobierowo, w Pobierowie jest fajnie.
Międzyzdroje, Świnoujście.
Świnoujście ładne.
na przykład. Też ładne,
Też ładne bardzo.
Ja nad morze. No chyba pojadę nad morze.
No właśnie z moimi wnukami, cieszę się nimi.
W te wakacje na pewno zamierzam bardzo dużo spędzać czas z moimi koleżankami, bo nareszcie będę mieć czas. I w sierpniu przyjadą do mnie moje kuzynki z Londynu ukochane i będę się z nimi bawić.
Powiem tak, na tegoroczne wakacje nie mam żadnych planów z tego tytułu, że urodziło mi się dziecko.
Opiekować się moim dzieckiem.
W sierpniu dopiero wyjeżdżamy. Byliśmy w czerwcu w Świnoujściu, a w sierpniu jedziemy do Kotliny Kłodzkiej? Kłodzkiej. Do Szczawna Zdroju. I jeszcze na kilka dni do Norwegii w lipcu. Po roku trzeba odpoczywać.
Ja będę jechała do Holidayu w góry.
Super. A ty?
Ja zazwyczaj będę jechała nad Głębokie i nad Działkę.
A gdzieś byście chcieli pojechać? Macie takie swoje miejsce?
Korea, w sensie bardziej Warszawa, jak tak w Polsce.
Ja bym chciała bardzo pojechać na takie warsztaty, gdzie można sobie wybierać, co się chce zrobić. Ja bym chciała pojechać na takie warsztaty plastyczne.
Jak na razie praca, w planach góry, no i Szczecin, wyprowadzka na pewno.
Na wakacje? Sportowo spędzić wakacje.
I przede wszystkim zarobić na pewno.
I zarobić przede wszystkim na swoje potrzeby. Piłka nożna na przykład, bieganie, pływanie.
Wie pan, jakiś orlik, te sprawy.
Także takie rzeczy.
Lato zapowiada się rozrywkowo, wyjazdowo i ciekawie. Pozostaje nam życzyć tylko sprzyjającej pogody.